U zarania Ediakaranu zimno i lód ustąpiły miejsca cieplejszemu klimatowi. To gwałtowne przejście zbiegło się w czasie ze znacznym wzrostem atmosferycznego dwutlenku węgla, co prawdopodobnie doprowadziło do nagłego ocieplenia. Obecność popiołu, bazaltu i innych osadów skał wulkanicznych na grupie ediakarańskiej wspiera koncepcję, że potencjalne erupcje wulkaniczne miały miejsce i przyczyniły się do emisji gazów cieplarnianych, co wyjaśniałoby wysoką obecność dwutlenku węgla. Po tych wydarzeniach atmosfera była bogata w dwutlenek węgla, co doprowadziłoby do stopniowego rozmrażania Ziemi dzięki efektowi cieplarnianemu. W rezultacie stopione pokrywy lodowe i lodowce spłynęłyby do wód oceanicznych, powodując wzrost poziomu mórz w tamtych czasach. A ponieważ temperatury były cieplejsze, oceany ulegały parowaniu, co logicznie generowało